Cześć, witam Was na kanale Bike and Chill, a w dzisiejszym krótkim poradniku pokażemy Wam, jak zamontować kasetę do trenażera Wahoo Kickr Core. Zaczynając od początku, potrzebny nam będzie trenażer Wahoo Kickr Core. Do tego pod-, będziemy potrzebowali kasety, której używamy na co dzień. Do zamontowania kasety potrzebujemy klucza do kaset, widocznego tutaj na filmie. Zakładamy po kolei kasetę ząbkami odpowiadającymi na wypustach na bębenku oraz na kasecie. Na koniec potrzebujemy założyć nakrętkę i wkręcić ją kluczem do kaset. W przypadku kaset jedenasto- i dwunastorzędowych nie potrzebujemy żadnych podkładek pod kasetę, a w przypadku kaset dziesięcio-, dziewięcio- oraz ośmiorzędowych przed kasetą na bębenek zakładamy taką oto widoczną podkładkę, którą producent daje w zestawie do trenażera. Do zdemontowania trenażera potrzebujemy tak samo klucza do kasety, ale dodatkowo potrzebujemy jeszcze bacika, którym skontrujemy kasetę. Jeśli posiadasz kasetę dwunastorzędową Srama, będziesz potrzebował zmienić bębenek z klasycznego shimanowskiego na X D R, który możesz kupić u nas w sklepie. Do demontażu tego bębenka będzie potrzebny jedynie klucz płaski siedemnaście milimetrów i w tym momencie pokażemy, jak zmienić właśnie bębenek. Odkręcamy nakrętkę kontrującą. Pociągnięciem zdejmujemy bębenek. Bierzemy nowy X D R i zakładamy go z powrotem. Następnie nakręcamy z powrotem nakrętkę. I w taki oto sposób mamy zmieniony bębenek już na inny standard.